W niedzielę od rana do późnych godzin wieczornych w siłowni Joker Leszno trwał bieg charytatywny dla walczącej z rakiem piersi Ani Korzy. Za pół godziny biegu na bieżni należało zapłacić 10 zł. Lista chętnych zapełniła się w 3 dni. Swój udział zadeklarowało 153 biegaczy, w tym prezydent Leszna, którzy często wpłacali wyższe kwoty, jak i biegli znacznie dłużej. Najdłuższy dystans zadeklarowały dwie osoby: Przemek Jankowski, który postanowił biec aż 6 godzin, i Hubert Bosy, organizator wielu tego typu akcji charytatywnych, który planował biec przez 4,5 godziny.
Kolejny bieg i powiem szczerze, że taki inny, wyjątkowy. Nie dosyć, że gdzieś cała Polska się angażuje i biegacze, w tym siłownia Joker Leszno, Chris z Poznania z On The Move, Marcin Lewandowski, znany biegacz. To właśnie te dwie osoby takie medialne dały nam gadżety na licytację i te licytacje są dzisiaj w zasadzie nawet do 20 lutego, do godziny 24 można wylicytować fenomenalne koszulki, wyjątkowe i uważam, że to jest szczytny, szczytny cel, bo pomagamy Ani. Wszyscy biegacze z Leszna też chcą jej pomóc w jakiś sposób. Za chwilę już mi wiadomo, że też już jest pan prezydent, też będzie wchodził na bieżnię, będzie biegać. Chcemy wesprzeć Anię, bo to jest bardzo ważne, tak? W walce z tą chorobą, trójka dzieci i te dzieci też będą chciały kiedyś, i Ania będzie chciała widzieć ich życie, więc no walczmy, nie poddajemy się, tak? Wspieramy, bo to jest najważniejsze, wsparcie, pomoc, motywujemy, o to chodzi.
Aniu, jesteście tutaj dzisiaj całą rodziną. Czy wy również zamierzacie wziąć udział w biegu?
No mam nadzieję, że nam się uda, nie wiem jak tu dzieci się spiszą, ale na pewno będziemy próbować.
Jeżeli chodzi o to wsparcie, które dostajecie z każdej strony, no myślę, że to jest coś niesamowitego. Czy chciałabyś coś tutaj jeszcze na ten temat powiedzieć?
Ja powiem szczerze, że mi słów brakuje ogólnie do całej tej sytuacji. Tutaj Hubert wyskoczył z taką ogromną pomocą, zaangażował się po prostu na 110%, nie na 100%. Także no, nic innego nie mogę powiedzieć jak dziękuję, ale mam nadzieję, że podziękuję jak wrócę już cała zdrowa, pełna sił i wtedy będę mogła się zrewanżować wszystkim, którzy mi pomogli.
Zauważyliśmy także, że w różnych miejscach pojawiły się puszki z twoją twarzą. To oznacza to kolejny sukces w drodze do zdrowia.
Tak, tutaj dzięki firmie Werner Kenkel otrzymaliśmy właśnie takie fajne puszeczki, które będą stały w różnych miejscach w mieście. Dużo osób właśnie się dopomina o nie, także no super, super to idzie. Mam nadzieję, że te pieniążki zbierzemy rachciach, no i że coś zostanie też dla innych.
Charakterystyczna puszka stanęła w recepcji siłowni. Wniosek o zbiórkę publiczną na rzecz Ani został wreszcie zaakceptowany. Numer zbiórki nadany i puszki można znaleźć w różnych punktach handlowych w mieście. Na rzecz Ani Agnieszka Leśniewicz wykonała ręcznie robione mydełka z symbolem walki z rakiem piersi i różowej wstążki. Mydełka trafiły do wszystkich biegaczy. Zarówno odległość, jaką wspólnie pokonali dla Ani, jak i wynik zbiórki finansowej poznamy w najbliższych dniach.